Najświętszej obecności. Racz pozostawać ze mną, Panie, Ciebie jedynie błagam o miłość, o łaskę, o silną wolę, o serce, o ducha, abym Cię kochał. Ciebie nad wszystko kocham. Dozwól mi błagać Cię nie o jakąś nagrodę, lecz jedynie o wzrost tej miłości, aby była prawdziwa i mocna w codziennym moim życiu. Nie proszę Cię o nic więcej, tylko o to, abym Cię kochał na ziemi całym sercem i trwał z Tobą w najdoskonalszej miłości przez całą wieczność. Amen.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, otaczaj nieustanną opieką wszystkich, których posilasz Twoim sakramentem. Nie odmawiaj im swojej pomocy i uczyń godnymi wiecznego zbawienia. Przez Chrystusa Pana naszego. Jezus Chrystus udzielił łaski, aby nic nie zdołało odłączyć nas od Bożej miłości objawionej w Eucharystii. Idźmy w naszą codzienność umocnieni Chrystusowym pokarmem Słowa, Eucharystii i Jego błogosławieństwem. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźmy w pokoju Chrystusa.
Nasza transmisja z wrocławskiej parafii pod wezwaniem Ducha Świętego powoli dobiega końca. Historia stolicy Dolnego Śląska nierozerwalnie łączy się z powołaniem biskupstwa w tysięcznym roku. Przypomnę, że za panowania Bolesława Chrobrego ukazała się bulla papieska, najstarsza zachowana pisemna wzmianka o Wrocławiu, która ustanawiała w grodzie siedzibę biskupstwa wrocławskiego.
Dobiega powoli końca nasze spotkanie przy stole Słowa Bożego i stole eucharystycznym. Dziękując za wspólną modlitwę, pamiętajmy, że Duch Święty został nam dany, że Jego misją jest przemienianie tych, którzy uwierzyli Chrystusowi i uwierzyli w Chrystusa. To Duch Święty sprawia, że człowiek upodabnia się do Chrystusa. Życie chrześcijanina nierozerwalnie łączy się z działaniem Ducha Świętego, który jest pocieszycielem, przewodnikiem, nauczycielem i uświęcicielem duszy. Przychodzi z pomocą naszej słabości. Za Bazylim Wielkim, Ojcem Kościoła, możemy powtórzyć, iż Duch Święty napełnia wszystko swoją mocą. W bryle naszego Kościoła dopatrujemy się kształtu namiotu, który dzięki krzyżowi umieszczonemu na zwieńczeniu dachu widoczny jest z daleka. U swoich początków nasza świątynia była niczym oaza na pustyni i zapraszała wszystkich do swego wnętrza na modlitwę i spotkanie z Chrystusem. Dziś do niej prowadzą drogi i ulice z pobliskich, gęsto zaludnionych osiedli, a ona, jako ten czytelny symbol Ducha Świętego, Ducha Prawdy i Światła, stoi na skrzyżowaniu dróg i sprasza okolicznych mieszkańców. Chcemy otwierać się na dary Ducha Stworzyciela i Pocieszyciela, Ducha Miłości i Pokoju, Ducha Uświęciciela, a nade wszystko Ducha Ojca, nie tylko podczas liturgii, ale także poprzez inne formy pracy duszpasterskiej w zespołach i grupach parafialnych. Wspólnota Czcicieli Ducha Świętego, Żywy Różaniec, Stowarzyszenie Czcicieli Krwi Chrystusa, Grupa Modlitewna Świętego Ojca Pio, Papieskie Dzieło Misyjne Dzieci, Eucharystyczny Ruch Młody. Przy parafii działa przedszkole, Klub Środowiskowy Duszek, parafialny zespół Caritas oraz parafialne duszpasterstwo kolejarzy obejmujące opieką duszpasterską mieszkających tutaj licznie pracowników kolei.
Zapraszając Państwa na Dolny Śląsk, zapraszamy do Wrocławia i na nasze kolejne transmisje. W najbliższą niedzielę transmitować będziemy mszę świętą z kościoła pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i Męczennika w Górecku Kościelnym na Roztoczu. W imieniu redakcji przygotowującej transmisję mszy świętych w telewizji Polonia życzymy Państwu dobrej niedzieli.